Znów niestety wysiadł ten mikrofon, proszę Państwa. Widzę, że ruszyły. O Boże. Prowadzi Flying Color. Dalej jest Nikotyna. Flying Color, Nikotyna, Dżumena na ostatniej pozycji galopuje Szalu. Nikotyna na czele, Flying Color, Dżumena, następnie blisko jest Mariola, na ostatniej pozycji Hacienda, na przedostatniej Szalu. Prowadzi w tej chwili Nikotyna i za chwilę wyjście na prostą. Nikotyna z Flying Color. Nikotyna, Flying Color, Dżumena i Mariola. Flying Color jest na pierwszej pozycji. Atakuje Dżumena i finiszuje Mariola bardzo dobrze. Flying Color, Mariola, Szalu. Flying Color, Flying Color, Szalu, ale Dżumena po zewnętrznej bardzo dobrze finiszuje. Mariola jest i Acer, i Dżumena, walka niesamowita. Cztery konie. Acer, Szalu, Mariola, Dżumena, Flying Color, Nikotyna i Hacienda.